Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj zaczynamy od kolejnej wrzutki pod maturę podstawową z matematyki. I dzisiaj zrobimy sobie kontynuację tematu analizy funkcji liniowej. Dzisiaj będą to parametry przy funkcji liniowej. I znowu zaczniemy od pewnego małego przykładu, żeby Wam to wszystko naświetlić. Jak pamiętacie, funkcja liniowa ma swój wzór ogólny f od x równa się ax plus b. A, przypominam, współczynnik kierunkowy, który decyduje o tym, czy funkcja rośnie, czy funkcja maleje, i b, wyraz wolny, który decyduje o przecięciu z osią y. Zwyczajowo oczywiście, jeżeli mamy funkcję liniową, to po prostu a i b są to jakieś liczby. I w tym momencie możemy dla tej funkcji liniowej policzyć i miejsce zerowe, i przecięcie z osią y. Możemy narysować wykres i wszystko o tej funkcji sobie powiedzieć. Natomiast zdarzają się zadania, i one są dość typowe na maturze podstawowej, że mamy funkcję liniową, gdzie te literki a i b zapisane są jeszcze za pomocą jakichś niewiadomych. Może to wyglądać na przykład w ten sposób, że mamy m plus 3x plus m minus 4. I pamiętajcie o tym, że jeżeli przy funkcji, czy to liniowej, czy kwadratowej, czy jakiejkolwiek innej, przy tych głównych współczynnikach pojawia się dodatkowy parametr, to my na ten moment nie możemy jednoznacznie policzyć ani miejsca zerowego, ani żadnych punktów charakterystycznych, ani nawet wykonać wykresu. Dlatego, że jeżeli funkcja ma parametr, jedyne polecenie to jest określenie zachowania tej funkcji w zależności od parametru. I w tej sytuacji my jesteśmy mocno związani z poleceniem, które jest w zadaniu. My sobie tutaj narzucimy problem, nazwijmy to po prostu problem, że ta funkcja, którą mamy tutaj, ma być rosnąca. I te zadania z parametrem służą temu, aby sprawdzić Waszą wiedzę teoretyczną o funkcji. Funkcja ma być rosnąca, jest to funkcja liniowa, więc pomyślmy, kiedy funkcja liniowa będzie rosnąca. Z tego, co już zrobiliśmy, pamiętamy, że funkcja liniowa jest rosnąca, kiedy a jest większe od zera. Natomiast jak widzicie, tutaj trzeba po prostu określić, co jest tym współczynnikiem a. I pamiętajmy, że a to jest to, co stoi przy x. Więc w tym wypadku Współczynnikiem kierunkowym, czyli literą A, jest to m plus 3, która stoi w nawiasie przed x. Jak rozwiązujemy takie zadania, warto zapisać, że jest to założenie, które wynika po prostu z naszej wiedzy teoretycznej i następnie to założenie rozwiązujemy. Czyli m plus 3 musi być większe od 0. Prosta nierówność. Natomiast pamiętajcie o tym, żeby zawsze, jak rozwiązujecie nierówność, narysować sobie oś liczbową, zaznaczyć tą liczbę więksi, czyli idziemy w prawo, czyli nasze m należy od tego punktu, nawias otwarty, dlatego że mamy tylko znaczek większe, nie ma większe równe, wtedy nawias byłby ostry. Mamy od minus trójki, lecimy sobie w nieskończoność. I co oznacza takie rozwiązanie? Jeżeli weźmiemy dowolną m z tego przedziału, to wtedy dla tej dowolnej liczby nasza funkcja zawsze będzie rosnąca, jeżeli m podmienimy tą liczbą. Zobaczcie, ja sobie z tego przedziału na przykład wybiorę dwójkę i tą dwójkę wstawię za m. W tym momencie moja funkcja będzie wyglądała, to już możemy policzyć, 2 plus 3 to jest 5, 5x, 2 odjąć 4 to jest minus 2. Czyli dla m równego 2 funkcja wyglądałaby w ten sposób. No i widzimy, że a, czyli współczynnik kierunkowy, jest dodatni, więc funkcja będzie rosnącą, tak jak to wynikało z treści zadania. Spotkać się tutaj możemy z dwoma utrudnieniami. Pierwsze utrudnienie to jest kilka założeń. Znaczy treść zadania narzuca nam parę elementów, które musimy oddzielnie rozpisać. Natomiast wystarczy, że skupimy się na jednym, potem na drugim i po prostu odpowiedź połączymy. Zróbmy teraz taki przykład. Znów mamy funkcję liniową z parametrem. Teraz to będzie m kwadrat minus 4 x plus 3m minus 6. Warto, żeby troszkę przyspieszać pracę, gdzieś tutaj sobie oznaczyć, że to jest element A, właściwie współczynnik, a to jest współczynnik B. Dla tej funkcji będziemy mieli dwa problemy. Po pierwsze, tutaj będziemy chcieli, aby funkcja była, powiedzmy, malejąca.
I drugi problem, przecięcie z osią OY ujemne. Czyli przecinamy oś, przepraszam, OY, nie OX, przecinamy oś Y gdzieś na ujemnej wartości, czyli poniżej zera. Warto sobie tutaj gdzieś analizując tutaj zadania ponumerować te problemy, czyli to jest problem pierwszy, to jest problem drugi i stworzyć oddzielne założenie. Ok. Założenie pierwsze. Funkcja ma być malejąca, czyli współczynnik kierunkowy a musi być mniejszy od zera. Wynika to z teorii. W takim razie m kwadrat odjąć 4 musi być mniejsze od zera. I pamiętajcie, że tutaj przy rozwiązywaniu tych założeń możecie się spotkać z jakimś równaniem, nierównością, tak liniową, jak i kwadratową. Tutaj małe zauważenie, że jest to wzór skróconego mnożenia. Mamy dwa miejsca zerowe, które dość łatwo odczytać. Minus 2 i 2. Kropeczki otwarte, bo jest tylko mniejsze. Ramiona takiej hipotetycznej paraboli byłyby do góry. I pamiętajcie, że mniejszy od zera oznacza to, co jest pod osią. Czyli z tego fragmentu nasze m należałoby od minus 2 do 2. Podkreślmy to dziś sobie jako fragment rozwiązania. I zobaczcie, ten problem już mamy tak naprawdę rozwiązany i zajmujemy się teraz drugim elementem. Przecięcie z osią y na ujemnej wartości, a wiemy, że o przecięciu z osią y decyduje parametr b. W takim razie piszemy założenie drugie, b, czyli 3m odjąć 6, też musi być mniejsze od zera. Tu już jest nierówność liniowa. 3m mniejsze od 6, m mniejsze od 2. Oczywiście też rysujemy oś z zaznaczeniem, czyli gdzieś tutaj jest dwójka i m od tej dwójki musi być mniejsze. Oczywiście w obu przypadkach są to osie m. I teraz odpowiedzią do całego zadania jest nie suma, ale część wspólna przedziału, który wyszedł tutaj i przedziału, który wyszedł tutaj. Zobaczcie, z jednej strony m musi należeć od minus dwójki do dwójki, a z drugiej strony musi być mniejsza od tej dwójki. I dość łatwo to zauważyć, że częścią wspólną tych dwóch przedziałów będzie tak naprawdę to, co wyszło nam tutaj. I to będzie finalna odpowiedź do całego zadania. Jest jeszcze jedno utrudnienie. To jest dość takie prymitywne utrudnienie. Na maturze podstawowej jest to wrzucane tylko i wyłącznie po to, aby ktoś w pośpiechu zrobił głupi błąd i stracił punkty.
Mamy coś takiego. F od x równa się mx plus 4m minus 1 dodać 2x. I czasami w pośpiechu oznacza się nieprawidłowo a i b. Zawsze zwracajcie uwagę, gdzie są wszystkie x. Zobaczcie, czyli tutaj mamy jednego x i tu mamy jeszcze drugiego. Porządkujmy funkcję z parametrami na samym początku tak, aby wszystkie elementy z x-ami były z przodu. I od razu gdzieś oznaczajmy, że to, co x nie ma, to jest ten współczynnik, wyraz wolny, w tym wypadku b. Natomiast jak odczytać z tego a? Jedyna sztuczka polega na tym, że wyciągamy x przed nawias. Bo zobaczcie, mx i 2x, no nie dodamy tego do siebie. W takim razie x wyrzucamy przed nawias. Właściwie tego x możemy nawet za nawias wyrzucić. W nawiasie mamy m plus 2. Oto już pozostaje bez zmian, tutaj żadnej zmiany nie wprowadzamy. Znowu odczytujemy, że to jest b, to jest a. Patrzymy na treść zadania, zgodnie z treścią piszemy założenia. Proste rozwiązanie, proste równania, proste nierówności, łączymy to w wynik i właściwie zadanie jest rozwiązane. Dużo jest zadań, natomiast ja polecam przejrzeć sobie arkusze maturalne z poprzednich lat, wyszukać te zadania dla funkcji liniowej z parametrem i spróbować je sobie rozwiązać. Zobaczycie, że po jednej, dwóch próbach już to zawsze będzie Wam wychodziło. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia.